Przenośna bramka czy trenażer celności? Kolejny test gadżetów piłkarskich z Temu. Ogromny plus za to, że to jest takie małe i ma swoje opakowanie. Wyjmijmy to z opakowania i już pokazuję Wam, co to jest. A jest to mała, przenośna bramka. Rozpoczynamy test i zobaczmy, czy to w ogóle jest przydatne. Podstawowe użycie tego trenażera to trening celności podań. Więc rozpocznijmy od tutacza, czyli przyjęcie i odegranie. Użyjemy kotwy, żeby to aż tak bardzo nie latało. Wersja trudniejsza, czyli próba zagrania z pierwszej piłki. Rozwaliła się. Mhm. Niestety kolejna piłka i ta bramka nam się składa. Mam zastrzeżenia do wykonania tej bramki. Oczywiście możecie sobie zrobić też trening na przykład główek. Macie mnóstwo opcji. Ogranicza was tylko wyobraźnia. Możecie na przykład minąć Mariana i odegrać do brameczki. Następnym ćwiczeniem są dłuższe zagrania. Oczywiście nas ogranicza długość podwórka, ale na boisku możecie robić naprawdę długie podania. I widzicie, o tym właśnie mówiłem, że ta bramka bardzo łatwo się składa. A w przypadku bramkarzy wszystko to samo możecie wykonywać rękami. Moja? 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 Za wysoko. Zdecydowanie za wysoko. Moja? Podsumujmy sobie ten przenośny trenażer celności. Rozpocznijmy od minusów. Po pierwsze, jest bardzo lekki, więc wywrotny i musicie albo go przykotwiczyć, albo czymś dociążyć, żeby nie wywracał się z każdym dotknięciem piłki. Po drugie, przy mocniejszych podaniach te plastikowe łączenia się wypinają i bramka się wtedy składa. Ale z drugiej strony to może jest plus, bo gdyby były takie stabilne i się nie wypinały, to z mocniejszymi podaniami możliwe, żeby pękały. Przejdźmy do plusów, ale pogadajmy o jeszcze jednej rzeczy.
I ja wiem, że w ogrodzie taką samą funkcję może pełnić na przykład krzesło i też będziecie mieli trening celności podań. Ale jeżeli idziecie na przykład na orlik, to to nie zajmuje praktycznie w ogóle miejsca, a krzesło byłoby ciężko zabrać. I tu chyba najważniejsza cecha tego urządzenia, czyli taka mobilność. I tą bramkę możecie zabrać wszędzie. A jeżeli macie dwie takie bramki, to możecie ze swoimi kolegami rozgrywać mecze dosłownie wszędzie. Na plaży, w lesie, na wakacjach. Drugi plus to cena, bo na temu kosztowało to około dwudziestu złotych. Więc jak za tą cenę sprawdza się bardzo dobrze. A jeżeli potrzebujecie takiego mobilnego urządzenia do treningu celności podań, to będzie to dla Was idealne. Dobrego dnia!